Cześć! Witam Was w dzisiejszym odcinku na szybkości taki odcineczek z odpalania kadeta, bo chowamy go na zimę do pokoju gospodarczego, do domu, żeby był w cieple. Dobra, także cięcie, ja go wyciągam. Do twarzy. Dobra, także zapłon, no i palimy go na środek, dam bez światła, żeby był. Nie ma w gaźniku, trzeba puścić mu troszkę, żeby chociaż troszkę zaskoczył. Musi wytrysnąć pompką, wtedy zakręcę i pójdzie. Bo to tylko... O. Odpalę i jak już będzie chodził.